A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.
I mamy potwora. I dużo maszyn. Dobra, co my tu znajdziemy? To niby jest ta generalicja. Tam jest skrzynka, ognisko. Dobra. Wchodzimy.
Ale będę podrapana. Są też w środku.
Cholera, nie zginął. No i kurna. Oczywiście, że nie trafisz, ty ćmoku. No ja pierdolę tej. Jak ty strzelasz z tego karabinu? Nic tu nie widać. O.
To powinno zadziałać.
Dobra.
Czas się rozejrzeć.
A my tu mamy.
Słucham, poruczniku.
Przebili się. Tytan przebił się przez obronę. Wciąż się zbliża. Żywotny. Kurzony.
Nie mamy tu pola manewru, to wali prosto na nas.
Musimy się utrzymać za wszelką cenę, a potem ich odepchnąć.
Bitwa zastygła w lodzie i czasie.
Dobra.
Odbierasz to, Silence? Silence!
Dzisiaj to dopiero będzie kosztowne zwycięstwo. Kontakt za 30 sekund. Myślisz, że wystarczy czasu, żeby Sobek ukończyła nowy świt? Jeśli to już koniec, muszę powiedzieć, że zaszczytem było służyć w tych zbiornikach.
Dobra.
Nadchodzi.
Przygotować się na kontakt!
Kurwa, czy mogli coś nagrać lepszego niż te szelesty same?
Nadciąga Tytan. To samo co w Akronie.
Operacja Kosztowne Zwycięstwo.
Tylko obrona bazy. Wpadamy, wyrywamy kulasy, rozwalamy okucia.
Co to znaczyło? Cokolwiek to było, chyba nie zakończyło się za dobrze.
9. SBSR do boju! Hurra!
Sylens, odbierasz to?
Co to jest?
Ci żołnierze. Oni tu zginęli.
Ludzie giną cały czas.
Kurwa. <laughs> Myślałem, że przeżyję. A tu gówno, nie przeżyłem. Ja pierdolę. Dobra. Może, że nie muszę tego powtarzać. Jak się tam dostać?
Operacja Kosztowne Zwycięstwo. Co to znaczyło? Cokolwiek to było, chyba nie zakończyło się za dobrze.
No jak ja mam tam rzeź, jak kurna zginę? O, właśnie. O tym mówię.
Tutaj żołnierze musieli spać. Pewnie coś jak dormitoria w sercu matki.
Dobra.
Zapis. Trzecia bitwa o California Marine. Rój wyłonił się z Pacyfiku i sama nie wiem, czy byli to miejscowi minutowcy, czy szalona piętnastka. Ale podpalili plamę śmieci. Rany. Ocean płonął, to było... Pierwsza fala robotów zjawiła się pokryta płonącym szlamem. To pozwoliło nam masakrować je na plażach przez godzinę, dwie, zanim rój dokonał obliczeń. Wciągnęliśmy je w głąb lądu, w zabudowę Kalmar. Zwaliliśmy na nie budynki, poraziliśmy sieć impulsem EMP. Standardowa procedura. Ostatnio byłam w Kalifornii mając 5, 6 lat. Wszędzie światło jak przez filtr społecznościówki z lat 40.
Sylens, odbierasz to?
Co to jest?
Ci żołnierze. Oni tu zginęli.
Ludzie giną cały czas. Ruszaj dalej i znajdź coś ciekawego.
Dobra.
Zapis. Pierwszą bitwę o wschodnią ścianę morską poprzedziło długie oczekiwanie. To było przed Kalmar, a prognozy były znacznie gorsze dla wschodu.
Co to za miejsce?
Przez 3 tygodnie wysyłali nas do jakiejś dziury, żeby szkolić minutowców. Wciąż padało, a przecież Europa już wtedy płonęła. Mnóstwo prefabrykowanych baraków. Drukowali je aż do uderzenia głównych sił. Szkoliliśmy minutowców tam, gdzie mieszkali. Udawaliśmy, że jeśli będą uważać, to może przeżyją, aby umrzeć gdzie indziej. Najgorzej było z tymi, którzy naprawdę to kupili. Nękali nas tymi pytaniami o nowy świt, jakbyśmy wiedzieli coś, czego oni nie wiedzą. Przysięgam, im dłużej to robiliśmy, tym bardziej sami byliśmy jak te roboty. Tyle, że je każda walka uczyła, a nas chyba nie.
Okej.
Powrotowcy, polecono mi przypomnieć wam artykuł 115 regulaminu bazy dotyczący nieautoryzowanego użycia cyklów procesora. A dokładnie artykuł 115c. Każda symulacja holograficzna niezwiązana bezpośrednio ze szkoleniem operacyjnym lub skutecznością. Słyszeliście? Życzę miłej gry.
Okej.
Dzięki za maile. Na służbie czas szybko płynie. 4 miesiące z powrotowcami, nie wiem, z 20 rzutów. Na zachodnie wybrzeże i z powrotem. Walka razem z tymi cywilami z zaciągu. Banda nieudaczników. Przechodzą tylko podstawowy trening. Tu masz KB, jak widzisz robota, to go trafiasz. Ale jakoś to wszystko razem działało. Razem z 6. ZBSR załatwiliśmy Horusa pod Lithium Beach. Odskoczyliśmy, zanim zjawili się jego kumple. Widzieliśmy, jak pada. Mam nadzieję, że mówili o tym w wiadomościach, kochanie, i że wszystko się dobrze skończy. Musimy tylko poczekać na projekt Nowy Świt, a potem wszystko znowu będzie jak kiedyś.
Dobra.
Skarbie, wiem, że minęło wiele dni. Tak mi przykro. Dyslokacja trwa coraz dłużej i jest coraz trudniejsza. Rój coraz łatwiej przewiduje nasze ruchy. Jest nas coraz mniej i mamy coraz więcej roboty wraz z każdym, kto odchodzi. To jak rodzinny biznes w ciężkich czasach, tylko to nie moja rodzina. Tu nie ma ciebie. W oczach tamtych ludzi wciąż próbuję zobaczyć ciebie, życie, jakie wiedliśmy.
Meble były metalowe? To niezbyt wygodne.
Pamiętam, jak cieszyli się na nasz widok, kiedy wciąż mieli nadzieję.
Chociaż to świat metalu. Pewnie byli przyzwyczajeni.
Teraz już tak nie jest. Nawet nie rozpoznaję miejsc, których bronimy. Jedyne, o co wciąż walczę, to ty. No i o nowy świt, żeby to coś odwrócił, cokolwiek to jest.
Dobra. Nic tu więcej nie ma. O. A, już nie będzie. O, dobra, może jeszcze nadzieja jest.
Tylko jedno łóżko. Może izba przywódcy.
Dobra. Tutaj chyba jest prysznic dla niego. Okej. Zjeżdżamy niżej. Dobra. Coraz głębiej, coraz głębiej. Tu mamy pewnie wejście.
Czerwone światło. To chyba znaczy, że nie ma zasilania. Te kable prowadzą do źródła zasilania.
Dobra, mamy kabelki. Idziemy za tymi kabelkami. O, tam o.
Nie, nie, nie! O. Oj, to było ryzykowne, coś ty teraz zrobiła. Dobra, musimy tam przeskoczyć. I tutaj się pobawić tymi, o.
Nie widziałam tego od dzieciństwa. To musi być jakiś kod. Może spróbuję przeskanować przedmioty w okolicy. <laughs> Dobrze wiedzieć.
Dane wskazują wymagania ustawienia pobliskich. Dobra. Aha, czyli do góry. Do góry. Teraz w dół. Lewo.
Trzy linie zasilające, trzy źródła. Pierwszy z głowy.
Okej, pierwszy gotowy. Uff, już myślałem, że spadniesz. Ej, bo to jest zakopane. To jeszcze mamy.
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Leszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą. Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika, co?
Kurwa.
<laughs> Jak zwykle przerastam oczekiwania.
Jeszcze raz.
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Leszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą.
Północ.
Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika, co? <laughs> Jak zwykle przerastam oczekiwania.
Jeszcze raz.
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Leszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą.
Zachód, wschód, północ, południe.
Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika.
Tutaj w dół. I jedyne, do którego nie poszedł, to w lewo. Dobra. Jakim kurwa prawem to nie działa? Czy tak powinno być?
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Leszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą.
Zachód, wschód, północ, południe.
Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika, co? <laughs> Jak zwykle przerastam oczekiwania.
Kurwa, no jak to? Zostawimy to na koniec. A tu? Góra, kurwa, to przypomina mi te... Przepraszam. Na testy IQ.
Dobra.
I drugi. Jeszcze jeden.
Drugi gotowy i ten najgorszy. Nie spadaj!
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak.
Zachód, wschód, północ, południe.
Daszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą.
Zachód.
Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika, co?
Zachód, wschód, północ, południe.
<laughs> Jak zwykle przerastam oczekiwania.
Zachód, wschód, północ, południe. Tak. I tu jest w dół. Kurwa. Teraz.
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Daszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą. Niespodziewana poezja natury z ust.
Nie wiem, tak. Na odwrót. Ja pierdolę. Czekaj, może to... Nie wiem.
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Daszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą. Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika, co?
Północ, wschód.
<laughs> Jak zwykle przerastam oczekiwania.
Zachód, wschód. Północ.